Dziś opowiem Ci o postanowieniach traktatu wersalskiego dotyczącego Niemiec i nowych państwach, jakie po I wojnie światowej pojawiły się na mapie Europy. Dowiesz się też, dlaczego powstała Liga Narodów oraz czym był wielki kryzys gospodarczy i jakie były jego skutki. Zapraszam. Pierwsza wojna światowa zakończyła się w listopadzie 1918 roku. Niemcy przegrały, a państwa zwycięskiej koalicji, czyli Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja i Włochy, chciały je trwale osłabić, by nie wróciły do swojej potęgi. Konferencja pokojowa trwała od stycznia do czerwca 1919 roku, a uczestniczyło w niej 27 państw. Delegaci byli podzieleni na konkretne komisje, w których mieli wypracować kształt nowego ładu na świecie. Najważniejszy był jednak głos przywódców czterech zwycięskich mocarstw: Wielkiej Brytanii, którą reprezentował premier David Lloyd George, Francji z premierem Georgesem Clemenceau, USA z prezydentem Thomasem Woodrowem Wilsonem i Włoch z premierem Vittorio Orlando. 28 czerwca 1919 roku w Wersalu podpisano z Niemcami traktat kończący wojnę. Ustalono w nim, że Niemcy utracą kolonie i część terytoriów. Alzacja i Lotaryngia zostaną przyłączone do Francji, a Wielkopolska i Pomorze Gdańskie do Polski. Gdańsk i Kłajpeda oraz przyległe do nich tereny stworzą wolne miasta podległe organizacji o nazwie Liga Narodów. Sporne terytoria o niewielkiej powierzchni trafiły do Belgii, Danii i Czechosłowacji. Nadrenia, będąca pograniczem niemiecko-francuskim, została zdemilitaryzowana. Niemiecką armię pomniejszono do 100 tysięcy żołnierzy, odebrano jej też większość floty, lotnictwa i wojsk pancernych. Dodatkowo Niemcy musiały wypłacić odszkodowanie państwom Ententy. W latach 1919-1920 zawarto kolejne traktaty pokojowe z innymi państwami centralnymi – Austrią, Bułgarią, Turcją i Węgrami. Kraje te potraciły dużą część swoich terytoriów. Musiały oddać większość uzbrojenia, zredukować liczbę żołnierzy i wypłacić odszkodowania wojenne. Dodatkowo Austrii zakazano zjednoczenia się z Niemcami. Po wojnie popularne stały się postawy nacjonalistyczne oraz idea państwa monoetnicznego, czyli takiego, gdzie większość obywateli to przedstawiciele jednego narodu z nielicznymi mniejszościami etnicznymi. Dlatego z Turcji do Grecji wysiedlono 1,5 miliona Greków, a z Grecji do Turcji 400 tysięcy Turków. Ciekawostka. W Turcji po I wojnie światowej obalono sułtana, a kraj stał się republiką, w której rząd objął prezydent Mustafa Kemal Atatürk. Szybko przyjęły się tam europejskie wzorce kulturowo-społeczne. Przyjęto też kalendarz gregoriański i alfabet łaciński.
Mały traktat wersalski to dodatkowy dokument, który musiały podpisać niektóre europejskie państwa, także Polska. Było to zobowiązanie do przestrzegania praw mniejszości narodowych. Co ciekawe, podpisanie tego dokumentu nie zażądano od Niemiec. Pokazuje to, w jak nierówny sposób były traktowane nowe państwa przez światowe mocarstwa. Europa po I wojnie światowej bardzo się zmieniła. W Niemczech i Austrii zamiast monarchii wprowadzono rządy demokratyczne. W Rosji po obaleniu cara władzę przejęli bolszewicy. Powstały nowe państwa: Polska, Czechosłowacja, Litwa, Łotwa, Estonia, Finlandia, Królestwo Serbów, Chorwatów i Słoweńców, które od 1929 roku zmieniło się w Jugosławię. Irlandia uzyskała niepodległość. Niemcy po wojnie były izolowane w Europie. W 1925 roku odbyła się międzynarodowa konferencja w Locarno, która zakończyła się podpisaniem Paktu Reńskiego, w którym Niemcy zapewniły Francję i Belgię o nienaruszalności granic. Podobnych gwarancji nie uzyskały ani Polska, ani Czechosłowacja. Zamiast tego Francja zawarła z tymi krajami dwustronne umowy o pomocy w razie niemieckiej agresji. Podsumujmy zniszczenia i straty po I wojnie światowej. Trwała ona ponad 4 lata i wzięło w niej udział około 65 milionów żołnierzy, z czego 8,5 miliona zginęło. Ponad 20 milionów zostało rannych, z czego 3,5 miliona zostały kalekami. Przykładowo stracili wzrok przez gazy bojowe. Dodatkowo europejskie społeczeństwa zdziesiątkowała epidemia grypy zwanej Hiszpanką. W jej wyniku zginęło kilkadziesiąt milionów ludzi. Na cele wojenne, np. produkcję broni czy wyposażenie armii, wydano łącznie ponad 200 milionów dolarów, a państwami, które ucierpiały najbardziej, były Belgia i Francja. Po wojnie kraje zaczęły odbudowywać swoje gospodarki. Dynamicznie rozwijały się Stany Zjednoczone. Rosła produkcja przemysłowa, inwestowano na giełdzie, kupowano akcje głównie niemieckich firm. Ich ceny szybko rosły, często przewyższając realną wartość. To doprowadziło do tego, że 24 października 1929 roku miał miejsce krach na nowojorskiej giełdzie, czyli ceny akcji gwałtownie spadły. Ten dzień przeszedł do historii jako Czarny Czwartek. Był to początek wielkiego kryzysu gospodarczego. Wiele osób straciło majątek swojego życia. Banki przestały udzielać kredytów, przez to spadły inwestycje w przemyśle, co z kolei przełożyło się na spadek produkcji, redukcję miejsc pracy, wzrost bezrobocia do ponad 30% i zmniejszoną konsumpcję, czyli mniej kupowano, co dodatkowo pogłębiało kryzys.
Amerykanie wycofywali środki zainwestowane w Europie, co negatywnie odbiło się na europejskich gospodarkach. Największy kryzys miał miejsce w Niemczech, ale ucierpiały też Francja, Wielka Brytania, Polska i Czechosłowacja. W Niemczech kryzys gospodarczy doprowadził do tego, że do władzy doszedł Adolf Hitler, a w Polsce skutki wielkiego kryzysu były odczuwalne do 1935 roku. W 1933 roku prezydent Stanów Zjednoczonych Franklin Delano Roosevelt wprowadził New Deal, z angielskiego Nowy Ład, będący pakietem reform ekonomiczno-społecznych, które poprawiły stan amerykańskiej gospodarki. Wielu obywateli znalazło zatrudnienie przy robotach publicznych, wprowadzono też zasiłki dla bezrobotnych. Na koniec wspomnę tylko, że w 1920 roku na mocy traktatu wersalskiego utworzono Ligę Narodów. Na jej czele stał sekretarz generalny. Organizacja miała zapobiegać kolejnym wojnom. Jej pierwsze posiedzenie odbyło się 15 listopada 1920 roku w Genewie. Wzięli w nim udział przedstawiciele 41 państw, także Polski. Zbierano się, by omawiać najważniejsze kwestie. Stany Zjednoczone do tej organizacji nie przystąpiły. Z perspektywy czasu możemy powiedzieć, że Lidze Narodów nie udało się zrealizować swoich celów. Nie zatrzymała podbojów Japonii, Włoch ani Niemiec, ani nie zapobiegła wybuchowi II wojny światowej. Rozwiązano ją w 1946 roku. Zapamiętaj najważniejsze. Traktat wersalski kończący wojnę z Niemcami podpisano 28 czerwca 1919 roku. Na jego mocy Niemcy utracili posiadłości kolonialne i część terytorium. Nadrenia została zdemilitaryzowana, a liczebność armii niemieckiej zmniejszona. Niemcy musiały także zapłacić wysokie odszkodowania wojenne. Powstały nowe państwa: Polska, Czechosłowacja, Litwa, Łotwa, Estonia, Finlandia, Irlandia oraz Królestwo Serbów, Chorwatów i Słoweńców. Liga Narodów została utworzona w wyniku postanowień Traktatu Wersalskiego w 1920 roku. Organizację tę powołano, aby zapobiegać kolejnym wojnom. Wielki kryzys gospodarczy wybuchł w 1929 roku. Jego początkiem był krach na giełdzie nowojorskiej. Kryzys dotknął nie tylko Stany Zjednoczone, lecz także Europę. Gwałtownie spadła produkcja i wzrosło bezrobocie. Sytuacja zaczęła zmieniać się w 1933 roku dzięki wprowadzeniu w USA polityki określanej jako New Deal, czyli Nowy Ład.